Berenika na razie nie miała wykształcenia ani większych aspiracji, by je zdobyć. Przyjechała do miasta, żeby pracować w fabryce, wynająć pokój i znaleźć męża. Szybko poznała koleżanki, które miały takie same plany i zainteresowania. Wszystko w dużym mieście wydawało jej się piękne, ogromne i nieosiągalne. Z koleżankami chodziła na dancingi. Tam poznała Janusza. Był synem znanego w okolicy przedsiębiorcy. To, że taki chłopak w ogóle na nią spojrzał, wydawało jej się szczytem marzeń. Krępowała się przy nim, nie umiała zachowywać się tak, jak wypadało w jego kręgach, nie miała modnych, drogich ubrań. Pewnego razu zaprosił ją do kawiarni. Miała wtedy palto z rozerwaną podszewką i naderwanym wieszakiem. Szatniarz miał problem z powieszeniem jej płaszczyka i spojrzał na nią z dezaprobatą. Janusz jednak rozmawiał z nią jak z kimś sobie równym. To bardzo jej zaimponowało. Potem spotykali się od czasu do czasu, zawsze wtedy, gdy Janusz miał na to ochotę. Berenika była gotowa na każde jego zawołanie. Był bogaty, dostawał od ojca pokaźne kieszonkowe, lecz nigdy nie kupił jej niczego konkretnego. Fundował kino, kawę, coś do jedzenia w knajpie albo dancing. Nie obchodziło go, jak była ubrana. Każde ich spotkanie kończyło się bliskością. Berenika myślała, że on ją kocha, skoro się z nią spotyka, spędza z nią czas, chwile, które w jej wyobrażeniach powinny powtarzać się przez resztę życia. Dziewczyna nie zdawała sobie sprawy, że dla Janusza była jedynie zabawką, kimś, kto miał być gotowy na każde jego skinienie. W domu rodzinnym widziała tylko jeden wzór relacji, matka zawsze na zawołanie ojca, często zmuszona zgadywać, czego mu potrzeba, zanim jeszcze zdążył to wypowiedzieć. Berenika nie znała więc innego świata ani innego układu między kobietą a mężczyzną. Służyła Januszowi bez sprzeciwu, nie użalała się nad sobą. Dbała o jego interesy, wiedziała, gdzie i przy kim nie wypada jej się z nim pokazywać. Całą wypłatę wydawała na to, by jej wynajmowany pokoik, miejsce ich schadzek, był czysty, ładny i przytulny. Janusz przychodził czasem pijany. Bywało, że urządzał awantury, burdy, nie przejmując się tym, że właściciel mieszkania może wyrzucić Berenikę na bruk. Ona znosiła wszystko w milczeniu, przekonana, że tak właśnie musi wyglądać życie. Innego nie znała. Jej ojciec zachowywał się wobec matki podobnie. Ojciec Bereniki w porównaniu z Januszem nic nie miał. Janusz zaś posiadał duży dom i bogatego ojca. A mimo to nie dbał o to, czy przez jego zachowanie Berenika nie straci dachu nad głową. Ojciec Janusza chciał, by syn wreszcie zajął się pracą w rodzinnej firmie. Janusz jednak twierdził, że musi najpierw znaleźć odpowiednią żonę. Szukał więc, a Berenika była dla niego nikim, jakby w ogóle nie istniała.
Awaryjna część zamienna. Zastępstwo. Kandydatki właściwe też nie zawsze mu odpowiadały, albo on. W końcu ojciec stracił cierpliwość. Albo się ożenisz, albo idziesz do pracy jako kawaler, oznajmił stanowczo. Januszowi spodobała się Judyta, córka dyrektora działu szwalni. Delikatna, szczupła blondynka, z odpowiednim menadżerskim wykształceniem. Gdy poprosił ją o rękę, zgodziła się zostać jego żoną. W czasie narzeczeństwa Janusza z Judytą dziewczyna nie pozwalała się dotykać przed ślubem. Była zasadnicza, zamknięta, niedostępna. Janusz miał w sobie narastającą, nieopanowaną jurność. Tego napięcia nie potrafił ani nie chciał unieść sam. Rozładowywał je na Berenice. Berenika brała to za miłość. Im więcej brał, tym bardziej wierzyła, że jest dla niego kimś ważnym. Przyjmowała na siebie ogień, który w rzeczywistości płonął dla Judyty, tej jedynej, jeszcze nieosiągalnej. Ciąża była nieunikniona. Gdy zrozumiała, że nosi dziecko, pomyślała naiwnie, że Janusz nie będzie miał wyjścia. Że teraz musi ją poślubić. Zamiast tego wpadł w furię. Zrobił jej karczemną awanturę w wynajętym pokoju. Krzyczał, oskarżał, straszył. Po tej scenie gospodarz kazał jej się wynosić. Tej nocy błąkała się po ulicach. Niewyspana przyszła do pracy i popełniła błąd tak rażący, że pracodawca wyrzucił ją bez słowa. Została z niczym, bez pracy, bez dachu nad głową, w ciąży, na bruku, nie miała co jeść ani gdzie spać. Włóczyła się po mieście, szukając resztek jedzenia i miejsca, gdzie mogłaby przespać noc. Na słupie ogłoszeniowym zobaczyła zawiadomienie o ślubie Janusza z Judytą. Serce nie wytrzymało, zasłabła. Właśnie wtedy przechodzili tamtędy Janusz z Judytą. Poznał ją, ona zobaczyła jego. Przekroczył jej bezwładne ciało jednym krokiem, jak przeszkodę na chodniku. Nie zatrzymał się, nie spojrzał. Dla niego była nikim, dla niej był wszystkim. W dniu ślubu stała schowana w tłumie, patrząc na niego z uwielbieniem i miłością. Ludzie odsuwali się od niej, była brudna, zaniedbana, cuchnąca bezdomnością. Stała więc sama, w oddaleniu. Janusz ją widział. I nic go to nie obchodziło. Po ślubie nie opuszczał swoich włości. Miał pracę, dom i młodą żonę. Tymczasem Berenika walczyła o przetrwanie swoje i dziecka pod sercem. Wieczorami grzebała w śmietnikach. Zbierała złom. Czasem znajdowała ubrania, które albo nosiła, albo sprzedawała. Pewnego dnia naraziła się na gniew starszej kobiety, Eryki. Zrobiła bałagan przy śmietniku pod jej kamienicą. Eryka przyłapała ją i kazała posprzątać, najpierw śmieci, potem mieszkanie.
Zauważyła, że dziewczyna potrafi dobrze sprzątać. Była stara, schorowana, samotna. Pozwoliła jej zostać. Nie była dobra. Krzyczała, wyrzucała, po chwili kazała wracać. Ale dla ciężarnej Bereniki było to lepsze niż ulica. Eryka była na emeryturze, dorabiała rachunkowością. Miała więcej zleceń, niż mogła wykonać. Nauczyła więc Berenikę liczyć, księgować, porządkować dokumenty. Z czasem zaczęły nieźle zarabiać. Poród odbył się w domu Eryki. Stać je było na akuszerkę. Dziecko przeżyło. Nazwały je Piotruś. Eryka z czasem pokochała chłopca. Stała się mniej zrzędliwa, jakby coś w niej odtajało. A życie Bereniki, po raz pierwszy od dawna, zaczęło przypominać życie, a nie tylko walkę o przetrwanie. Dla Eryki Piotruś był oczkiem w głowie. Pokochała go, kazała mu mówić na siebie babcia. Był spełnieniem jej marzeń, bo sama nie miała dzieci, a bardzo chciała. Berenika też stała się dla niej bliska. Dzieliła z nią obowiązki domowe i zlecenia rachunkowe. Eryka przez całe swe życie była sama, samolubna i czuła się odrzucona, niepotrzebna nikomu, a tu na starość zyskała sprzymierzeńczynię i podopiecznego słodkiego dzieciaka. Z biegiem lat Eryka stawała się coraz bardziej niedołężna, a miała pomoc i opiekę ze strony Bereniki, a także miłość do Piotrusia i wzajemnie. Eryka zmarła z uśmiechem na ustach. Mieszkanie i zlecenia księgowe zostały dla Bereniki. Dziewczyna nie przestała kochać Janusza. Tak bardzo pragnęła, żeby zobaczył, jakim cudownym dzieckiem jest Piotruś, jak rośnie, jak się rozwija, jakim jest uroczym dzieckiem. Przypuszczała, że ucieszy się, jak go pozna, zwłaszcza że nie miał dzieci z żoną. Standard do życia Bereniki poprawił się, stać ją było na przyzwoity ubiór dla siebie i Piotrusia. Ubrała trzyletniego Piotrusia i siebie przyzwoicie i postanowiła pójść w odwiedziny do Janusza. Tak bardzo chciała podzielić się z nim radością i wdziękiem dziecięcym, które roztacza wokół siebie ich synek. Z radością, nadzieją, ale i strachem zapukała do drzwi wielkiego domu. Otworzył jej lokaj Onufry, niech będzie pochwalony, ja do pana Janusza Wężojędzaja, skoro ona i dziecko byli przyzwoicie ubrani, lokaj wprowadził ich do salonu. Janusz przybył przyjąć gości. Kiedy zobaczył Berenikę z dzieckiem, wzburzył się, po co tu przyszłaś, zapytał, przyszłam przedstawić ci twego syna Piotra. Na to Janusz z pogardą oświadczył, że taka kobieta jak ona nie wie, kto jest ojcem jej bachora. Posądził ją o próbę przejęcia majątku dla swego bękarta. Następnie podszedł do niej z upiorną miną, złapał ją za szyję i zaczął z całej siły dusić. Gdy Berenika poczuła początkowo jego dotyk, zaczęła się jakby rozpływać z długo oczekiwanego dotyku, a później poczuła ból, brak tchu i ciemność.
Piotruś, widząc to, zaczął przeraźliwie krzyczeć. Wtedy nadbiegł lokaj i ze słowami, co panicz robi, odciągnął go od dziewczyny. Berenika zsunęła się na podłogę. Lokaj, nie wiedząc, co robić, pobiegł do ojca Janusza: proszę pana, ratuj pan, panicz Janusz chyba udusił kobietę. Anselm kazał więc wezwać lekarza. Piotruś przez cały ten czas płakał. Lekarz stwierdził, że kobieta żyje, ale jest w śpiączce. Anselm w obawie przed odpowiedzialnością karną swego jedynego syna kazał zanieść kobietę do swojej części domu, a służbie zlecił opiekować się nią. Berenika długo leżała w śpiączce. Codziennie odwiedzał ją lekarz, ale nie było zmian. Piotruś mieszkał wtedy w pokoju byłej niani Janusza, która Janusza jako dziecko nazwał Pepą i tak zostało. Wszyscy przez następne lata tak do niej mówili. Niania Pepa pokochała Piotrusia nie tylko dlatego, że dziecka, które jest obok, nie da się nie kochać, ale i dlatego, że jej do złudzenia przypominał małego Janusza. Tak minął rok. Janusz każdego dnia widywał wszędobylskiego Piotrusia. Denerwowało go to zwłaszcza, że starsza służba, zwłaszcza niania Pepa, mówili, że chłopczyk do złudzenia przypomina Janusza. Janusz nienawidził tego dziecka nie dlatego, że wątpił w jego pochodzenie, lecz właśnie dlatego, że zbyt dobrze widział w nim siebie. Ten sam kształt brwi, to samo spojrzenie spod rzęs, ta sama maniera marszczenia nosa, gdy coś go drażniło. Piotruś był jak żywe oskarżenie, chodzący dowód grzechu, który Janusz wypierał, zagłuszał pogardą i brutalnością. Im częściej widywał chłopca na korytarzach, w ogrodzie, przy schodach, tym bardziej narastała w nim wściekłość. Czuł, że traci kontrolę. Służba szeptała. Niania Pepa nie kryła uczuć, głaskała Piotrusia po głowie tym samym gestem, którym kiedyś uspokajała małego panicza Janusza. To było nie do zniesienia. Berenika leżała nieruchomo, blada jak pościel, oddychając ledwie zauważalnie. Jej ciało trwało, ale dusza jakby zawisła gdzieś pomiędzy, jakby nie mogła zdecydować, czy wracać do świata, który tyle razy ją upokorzył. Lekarz mówił o cudzie albo o śmierci, która przyjdzie cicho. Anselm słuchał tego z kalkulacją, że jeżeli Januszowi nie uda się mieć dziecka, on będzie miał dziedzica, który w przyszłości zadba o pracowników jego fabryki. Piotruś nie pamiętał chwili duszenia, ale pamiętał krzyk. Pamiętał strach. Pamiętał twarz matki, która nagle przestała być obecna. Od tej pory stał się dzieckiem nad wyraz cichym, obserwującym, chłonnym, jakby zbyt wcześnie zrozumiał, że świat bywa niebezpieczny. Trzymał się spódnicy Pepy, ale gdy widział Janusza, milkł zupełnie i wpatrywał się w niego długim, przenikliwym spojrzeniem. To spojrzenie prześladowało Janusza nocami. Zaczęły się sny, widok duszonych dłonią dzieci, krzyku, który nie miał głosu. Budził się zlany potem, z uczuciem, że coś w nim pęka, że ten chłopiec, którego tak bardzo chciał unicestwić, jest jego własnym cieniem.
Po roku śpiączki Berenika poruszyła palcami. To był drobny gest, ledwie zauważalny, ale był nadzieją, że obudzi się i będzie żyła, a Piotruś odzyska mamę, której codziennie doglądał, zaś Anselm nie będzie widział swego jedynego syna jako potępieńca w więzieniu. Janusz, niezdolny unieść własnej winy, zaczął coraz częściej upijać się do nieprzytomności. Alkohol był jedyną rzeczą, która na chwilę uciszała jego strach i wstyd. Judyta patrzyła na to z rosnącą odrazą. Traciła do męża cierpliwość i resztki złudzeń. Prawda przyszła powoli, jak jad sączący się do krwi. Mały Piotruś, chłopiec wiecznie kręcący się po posesji, niewątpliwie był nieślubnym synem Janusza. Ta myśl paliła Judytę żywym ogniem. Tym bardziej, że sama była jałowa, niezdolna dać mężowi dziecka, dziedzica, sensu dalszego trwania rodu. Z czasem nienawiść skleiła ich ze sobą mocniej niż małżeństwo. Oboje nienawidzili Piotrusia, dziecka, które było dowodem zdrady, słabości i porażki. Ich wrogość była wielopiętrowa, nienawiść do chłopca mieszała się z pogardą do siebie nawzajem, z żalem, którego nie potrafili wypowiedzieć na głos. Nad majątkiem Wężojędzów zawisły ciężkie, czarne chmury. Judycie śpiąca Berenika jawiła się jako śpiąca królewna czekająca na pocałunek księcia. Tylko że tym księciem był jej własny mąż. Nie mogła tego zdzierżyć. Pewnego dnia weszła do komnaty, w której Berenika od tygodni leżała w śpiączce. Podeszła blisko łóżka, nachyliła się i mówiła cicho, niemal czule, tym bardziej złowieszczo. Jeśli ruszasz palcami, jest nadzieja, że mnie słyszysz. Zrobiła krótką pauzę, jakby smakowała każde słowo. Nie łudź się. Twoje dziecko nigdy nie będzie dziedzicem tego majątku. Jak ja nie urodzę dziedzica, to nikt go nie da rodowi. A twojego syna zabiję, a ty mi w tym nie przeszkodzisz. Wyszła. Wróciła po chwili, ciągnąc za sobą Piotrusia. Postawiła chłopca przed łożem jego matki i bez wahania przyłożyła mu nóż do gardła. Wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. W Berenice pękła cisza. Instynkt matki okazał się silniejszy niż śpiączka, niż ból, niż śmierć. Zerwała się z łoża jak lunatyczka i jednym ruchem wytrąciła Judycie nóż z ręki. Judyta oniemiała. Jej twarz zastygła w wyrazie czystego obłędu. Berenika przebudziła się naprawdę. Bez słów wybiegła z domu Wężojędzów. Zabierając syna, nie obejrzała się ani razu. Janusz stoczył się w chroniczny alkoholizm, czym stracił zdolność do pracy w majątku ojca. Judyta pogrążyła się w melancholii. Anselm musiał sam dźwigać interes rodzinny. Nie dawał już rady. Postanowił część swoich zadań powierzyć specjaliście od rachunkowości. Przypomniał sobie buchalterkę Erykę, z którą zaczynał niegdyś interesy. I tak zapukał do mieszkania Bereniki, która to mieszkanie odziedziczyła. Berenika otworzyła drzwi. Jego wizyta zdziwiła ją, z okresu śpiączki nie znała niczyjej twarzy.
Znała tylko głosy. I ten głos rozpoznała natychmiast. Anselm, powiedziała cicho. Piotruś na jego widok rozpromienił się i zawołał radośnie. Dziadziusiu. To jedno słowo uderzyło w nią mocniej niż cała rozmowa. Spojrzała na starca z mieszaniną niepokoju i zdumienia. Witaj, Bereniko, odezwał się mężczyzna łagodnie, cieszę się, że widzę cię zdrową. Jeśli mnie nie poznajesz, Anselm Wężojędzaj. Ojciec Janusza. Zrobił krótką pauzę, jakby ważył słowa. Leżałaś przez rok w śpiączce w moim domu. Dbałem o ciebie najlepiej, jak potrafiłem. Chciałem, by mój wnuk miał matkę i by mój syn nie trafił do więzienia za to, co ci uczynił. Odeszłaś tak nagle, że nie zdążyłem cię naprawdę poznać. Mniemam, że teraz los daje nam tę sposobność. Uśmiechnął się, uprzejmie, ale z wyraźnym zmęczeniem człowieka, który zbyt długo dźwigał cudze winy. Po chwili przeszedł do rzeczy. Przyszedłem do buchalterki Eryki. Pamiętam, że tu mieszkała. Mam do niej intratną sprawę. Berenika spuściła wzrok. Pani Eryka nie żyje, powiedziała cicho, zostawiła mi to mieszkanie i interes. Anselm zamilkł. Przetrawił informację, po czym spojrzał na nią uważniej, jakby dopiero teraz naprawdę ją zobaczył. W takim razie, czy ty mogłabyś przyjąć moje zlecenie, zapytał, czuję się coraz gorzej. Brakuje mi sił, by samemu dźwigać majątek. Potrzebuję odciążenia. Westchnął ciężko. Eryce ufałem. Była uczciwa. Skoro ona cię szkoliła, być może i tobie mógłbym zaufać. Mój syn i synowa nie pomagają mi w niczym. Jedynie konsumują. Brak im rozsądku, mogą rozdrwonić wszystko. A mnie najbardziej zależy na ludziach, których zatrudniam. Na ich rodzinach. Zawahał się. Oczywiście wiem, że Piotruś jest moim wnukiem. I że powinien być dziedzicem, o ile jego ojciec wcześniej nie przepuści majątku. Berenika wyprostowała się. Zlecenie mogę przyjąć, odpowiedziała spokojnie, to moja praca. Ale nie chcę, by Janusz i jego żona o tym wiedzieli. A co do dziedziczenia Piotrusia, stanowczo odmawiam. Radzimy sobie dobrze. Nic więcej nam nie trzeba. Anselm spojrzał na nią z mieszaniną podziwu i niepokoju. Jestem gotów pomagać wam nie tylko za pracę, powiedział, chcę, by Piotruś się wykształcił. By kiedyś zajął się ludźmi, za których dziś odpowiadam. Janusz się do tego nie nadaje. Przed chłopcem jest przyszłość. I nadzieja dla rodu i dla pracowników. Wtedy Berenika wypowiedziała słowa, które zmieniły wszystko. Judyta chciała zabić Piotrusia, powiedziała cicho, dlatego uciekłam, gdy tylko odzyskałam zdolność chodzenia. Anselm pobladł. Przez chwilę milczał, a potem w jego głosie zabrzmiała twarda, zimna pewność. Janusz chciał zabić ciebie, a Judyta Piotrusia. To oni są potworami, zawistnymi i pustymi. Zacisnął dłonie. Będę musiał coś z tym zrobić. Podniósł na nią wzrok. Ty, dziecko, zajmij się finansami mojego majątku. A ja zastanowię się, co uczynić z moim synem i jego żoną.
Teraz Piotruś jest dla mnie najważniejszy. Berenika, ilekroć spotykała na ulicy Janusza z Judytą, spotykała się z jawną pogardą. Czasem były to spojrzenia pełne nienawiści, czasem gesty gróźb, zaciśnięta pięść pod brodą albo znak podcięcia gardła. Zdarzało się, że pluli jej pod nogi. Nie reagowała. Wiedziała, że nie zasłużyła ani na te gesty, ani na te osądy. Przeciwnie, to ona dbała o ich dobrobyt. Majątek prowadzony przez starzejącego się Anselma zaczął bowiem podupadać, a to dzięki jej pracy udawało się jeszcze utrzymać go w równowadze. Minęły 3 miesiące. Anselm ponownie odwiedził dom Bereniki. Jego wizyta bardzo ucieszyła Piotrusia. Witaj, Bereniko, powiedział, muszę ci podziękować za dobre prowadzenie moich rachunków. Jesteś znakomitą buchalterką. Zawahał się na chwilę, po czym dodał. Co do Janusza i Judyty, nie udało mi się dojść z nimi do porozumienia. Nie czują się winni krzywd, które ci wyrządzili, ani nie chcą okazać ci szacunku. Gardzą ludźmi z tak zwanych nizin społecznych, a ciebie mają za jedną z nich, zwłaszcza że byłaś przez pewien czas bezdomna. Westchnął ciężko. Tego nauczył Janusza mój ojciec, a mojego ojca, jego ojciec. Mój ród od pokoleń żył w przekonaniu o własnej wyższości. Nazywali siebie z dumą wężojędzkami. Wąż i jędza były symbolem naszej potęgi. Tylko ja próbowałem się z tego wyłamać, ale byłem zbyt zapracowany, by wychować syna inaczej. Podjął decyzję. Podzielę majątek i zostawię syna na własnym rozrachunku. Nie chcę i nie mogę dłużej myśleć oraz pracować za niego. Postanowił przekazać Januszowi nieruchomości, złoto i klejnoty, a sobie zostawić fabrykę, dla dobra robotników, choć ta od dawna przynosiła straty. Berenikę poprosił o sporządzenie odpowiedniej dokumentacji. Kobieta wykonała ją rzetelnie i bez słowa sprzeciwu. Janusz otrzymał dom i kosztowności. Anselm zatrzymał fabrykę. Niedługo potem Anselm postanowił uznać Piotrusia za swojego syna, skoro Janusz nie chciał tego uczynić. Berenika nie sprzeciwiła się, w tamtych czasach dziecko bez wpisanego ojca nie mogło uczęszczać do szkoły. Nazwisko nie było istotne, ważne było samo uznanie. Anselm zapytał, jakie nazwisko noszą ona i jej syn. Berenika, ze spuszczoną głową, wyjaśniła, że noszą nazwisko takie jak cała ludność jej rodzinnej wioski. Wszyscy przyjmowali je od majątku, któremu służyli. Majątek nazywał się Sokołówka, jego właściciele Sokolniccy, a podwładni Sokołowscy. Anselm zamyślił się. W przyrodzie sokoły zjadają węże, powiedział w końcu, niech więc nasz młody sokół zje węża. Berenika, jako doświadczona rachmistrzyni, znała wielu kupców, producentów i właścicieli.
Znalazła odbiorców towarów fabryki oraz dostawców surowców. Negocjowała ceny, pilnowała rozliczeń, szukała tańszych dostaw i lepszych rynków zbytu. Po niedługim czasie fabryka zaczęła przynosić zyski. Anselm znów stał się bogatym przedsiębiorcą. Berenika wykształciła syna, nie w filozofii ani sztuce, lecz w dziedzinach praktycznych. Po śmierci Anselma Piotr odziedziczył fabrykę i z troską opiekował się pracownikami. Janusz tymczasem przehulał swoją część majątku i został bezdomnym tak jak niegdyś ciężarna Berenika i również z jego własnej winy. I tak sokół zjadł węża. Powiedział Janusz, szukając na mieście żakamarka na spanie.